Dawno, dawno temu żył cesarz, który uwielbiał stroje nad wszystko inne. Zamiast dbać o swoich podwładnych, wydawał pieniądze na coraz to nowsze, eleganckie ubrania. I nic nie uszczęśliwiało go bardziej niż paradowanie w nowych kreacjach przed podwładnymi, którzy mieli wówczas okazję do komplementowania cesarskiego wyglądu. Pewnego dnia do pałacu cesarza przybyło dwóch sprytnych oszustów. Ten naiwny cesarz tak bardzo kocha modę, że z łatwością sprawimy, że obsypie nas złotem, stwierdzili zgodnie. I tak oszuści poszli się przedstawić władcy. Jesteśmy najzdolniejszymi krawcami na świecie, oświadczyli. Uszyjemy dla waszej wysokości najpiękniejszy strój, jaki kiedykolwiek widziano. Z początku cesarz nie dowierzał ich słowom. Już widziałem wszystkie najpiękniejsze stroje świata, powiedział. Czym wy dwaj możecie mnie zaskoczyć? Potrafimy utkać magiczny materiał, powiedzieli oszuści. Jego kolor jest wyjątkowo soczysty, a wzór niepowtarzalny. Ten materiał jest tak wspaniały, że widzą go jedynie najmądrzejsi ludzie na świecie. Dla głupców lub osób, które nie zasługują na swoją posadę, pozostanie on niewidoczny. Brzmi zachęcająco, odparł cesarz i klasnął w dłonie. Jeśli będę miał strój uszyty z tego materiału, od razu będę wiedział, który z moich ministrów powinien stracić posadę i już nigdy nie będą mnie otaczali głupcy. Złodzieje spojrzeli po sobie i uśmiechnęli się zadowoleni. Ten magiczny materiał jest jednak niezwykle kosztowny, powiedział jeden z nich. Nie jesteśmy pewni, czy wasza wysokość może sobie na niego pozwolić. Bzdury! Zawołał cesarz. Proszę, macie po worku srebrnych monet. To wam powinno wystarczyć. Oszuści opuścili pałac z workami pełnymi pieniędzmi i kupili dwa duże krosna do tkania materiału. A że opowieść o magicznym materiale była całkiem zmyślona, nie mieli zamiaru nic robić. Przez wiele tygodni fałszywi krawcy wydawali pieniądze na przyjemności i próżnowali. Wreszcie pewnego dnia rozległo się pukanie do drzwi. Odwiedził ich cesarz wraz ze swoją świtą. Przyszliśmy zobaczyć, jak postępuje praca nad moim strojem, oświadczył cesarz. Oszuści podeszli do pustego krosna i zaczęli machać nożyczkami w powietrzu. Proszę spojrzeć, wasza wysokość, powiedział jeden z nich. Czy kiedykolwiek widziałeś piękniejszą tkaninę? Cesarz był zdumiony. Nie dostrzegał przed sobą żadnego materiału. O nie, pomyślał. Sprawdziło się to, czego się zawsze obawiałem. Albo jestem głupi, albo nie zasługuję na swój tytuł. Nikt nie może się o tym dowiedzieć. W przeciwnym razie zabiorą mi koronę. Do oszustów zaś rzekł. Rzeczywiście jest to najpiękniejszy materiał, jaki kiedykolwiek widziałem. Oszuści pokazali niewidzialny materiał również świcie cesarza.
Kiedy ze służących i dworzan pomyślał sobie to samo, jestem zbyt głupi, żeby zobaczyć materiał, albo niegodny swojego stanowiska. Będę udawać, że widzę szaty, żeby cesarz mnie nie ukarał. Wszyscy służący cesarza wyrazili swoje zachwyty tkaniną i podziwiali kunszt krawców. I tak cesarz bez wahania wręczył oszustom pieniądze. Oczywiście, żeby skończyć pracę, potrzebujemy kolejnego worka srebrnych monet, oznajmili oszuści. W końcu nie chciałby cesarz wyjść do podwładnych w niedokończonej szacie, prawda? Na te słowa cesarz bez wahania wręczył im pieniądze. Minęło wiele kolejnych tygodni i oszuści w końcu wrócili do pałacu. Skończyliśmy strój, wasza wysokość, oświadczyli. Zaprowadzili władcę do garderoby i udawali, że zakładają na cesarza misternie uszytą kreację. Materiał jest bardzo lekki, więc czują go jedynie osoby o bardzo delikatnej skórze, powiedział jeden z oszustów. Cesarz nie czuł absolutnie nic, ale nie chciał wydać się gruboskórny. Och tak, przyznał, jest lżejszy od powietrza. Kiedy złodzieje skończyli przymiarki, odsunęli się i spojrzeli na cesarza stojącego w samej bieliźnie. To nasze najlepsze dzieło, stwierdzili. Wasza wysokość wygląda jak najmodniejszy człowiek na świecie. Cesarz wezwał dworzan i razem wybrali się na przechadzkę po ulicach miasta. Wszyscy słyszeli już pogłoski o magicznym materiale. Nikt nie chciał wyjść na głupca, więc każdy udawał, że widzi nowe szaty cesarza. Pochód przeszedł przez wszystkie ulice, nawet te najbiedniejszych dzielnicach. Kiedy cesarz ze świtą mijał jeden z domów, na chodnik wyszła dziewczynka, która wraz z tatą chciała obejrzeć władcę. Dziecko nie słyszało wcześniej o magicznej tkaninie. Tato, spójrz! Zawołała dziewczynka. Ten śmieszny pan chodzi po ulicy bez ubrania. Ojciec dziewczynki zrozumiał, że jego córka ma rację. Dobrze mówisz, moja droga, odparł ze śmiechem. Cesarz jest nagi! Rodzina stojąca obok usłyszała słowa mężczyzny i wszyscy zrozumieli, że ma on całkowitą rację. Cesarz jest nagi! Zawołali. Wieść szybko rozniosła się po całym miasteczku, aż w końcu wszyscy mieszkańcy wytykali cesarza palcami i chichotali. Cesarz jest nagi! Krzyczeli, zanosząc się śmiechem. Wkrótce cesarz zrozumiał, że jego podwładni się nie mylą. Na początku był tak zawstydzony, że nie mógł wykrztusić z siebie ani słowa. Jednak potem on również wybuchnął śmiechem i zaśmiał się do rozpuku. Zachowywałem się jak zarozumiały głupiec, powiedział, i dostałem nauczkę. Tymczasem oszuści zdążyli już uciec z miasta i wszelki ślad po nich zaginął, ale odtąd cesarz stał się dobrym i mądrym władcą, który dbał o swój lud bardziej niż o własną garderobę. Dzięki temu i cesarz, i wszyscy jego podwładni żyli długo i szczęśliwie.